Jakie to są te produkty vintage na Etsy? Dostałam pytanie, jak Etsy rozpoznaje, że te produkty są produktami vintage i jak to rozdziela. Kiedy dodajesz ofertę do Etsy, możesz wybrać, tak? Czy ty jesteś twórcą, czy ktoś inny stworzył ten produkt, w jakich latach został on stworzony, czy on jest stworzony na przykład na zamówienie, tak? I tak, możesz wybrać produkt stworzony na zamówienie, ale możesz wybrać też produkt stworzony ostatnio w latach 2020 do 2025, 2010 do 2019, 2006 do 2009 i vintage stworzone przed 2006 rokiem i tu też masz daty, masz lata, którymi określasz. Masz przed 2006, 2000 do 2005, 1990, lata 70., 60., 50., po kolei wszystko jest wypisane, tak? I mamy też lata 1900 do 1909, więc na tej podstawie określasz, że twój produkt jest vintage. Dlatego jak ktoś zbiera tak zwane starocie, jak ktoś interesuje się tymi starodawnymi rzeczami, kupuje, to Etsy jak najbardziej. Produkty vintage na Etsy są świetnym elementem sprzedaży, świetnym produktem. Tylko trzeba określić. Chyba że nie jesteś w stanie określić, z jakich lat jest twój produkt, to określasz before 2006, tak? Że to jest przed. Ale jak znasz rok powstania, to będą ludzie, którzy będą szukali czegoś z lat 50. na przykład, tak? Oryginalnych produktów. Myślę sobie, że te starsze produkty bardzo często mają gdzieś tam albo etykietkę, albo gdzieś wytłoczone markę i na tej podstawie można dzisiaj drogą dedukcji w internecie wyszukać sobie, z jakich lat pochodzi produkt. Więc produkty vintage na Etsy tak, produkty stare tak. I to są produkty, mogą być zniszczone. Wejdźcie sobie na Etsy i sprawdźcie, jakie produkty vintage można znaleźć. Po prostu. Także Etsy daje możliwość, można określić rok, można określić, że to jest przed 2006. Nie wiem, dlaczego 2006 jest określony już jako vintage, albo ja jestem taka stara. Nie wiem. Nie jestem taka stara, nie? Ale vintage 2006 to ja jestem vintage, bo ja jestem 82 rocznik. Nie podoba mi się to wcale. Byłam właśnie z dzieckiem u lekarza. Jak masz dużo w kuźwę roboty, to zawsze jest coś. Wczoraj też pani poprosiła, czy mogę z dziećmi na squasha jechać ze świetlicy, bo ja im pomagam i co drugi tydzień jeżdżę. I ta druga mama wczoraj nie wydoliła i pomyślałam sobie ostatni raz w tym roku i w trzeciej klasie już nie będę pomagała. A potem oczywiście i tak, wiecie jak jest. Ale to jest tak, że jak jest dużo roboty, ja cisnę, To takie momenty, że ja się muszę zatrzymać, że muszę pójść do lekarza. A u lekarza byłam w tym miesiącu, nie liczę ile razy, bo ja mam troje dzieci i z każdym byłam w tym miesiącu, z niektórymi dwu, trzykrotnie. Oprócz tego dochodzi ortodonta, oprócz tego dochodzą inne <laughs> rzeczy. I tak sobie myślę, ja cisnę. Tak jak ja wczoraj powiedziałam, najgorszym szefem jest człowiek, który chce wszystko naraz, a ja chcę wszystko naraz. I ja cisnę, i ja cisnę, ja się sprężam, ja w tej robocie się spieszę, żeby do tej 14 tyle pocisnąć, tyle zrobić, to jest we mnie. Ja sobie to sama wypracowałam i zbudowałam, że ja lubię, ja chcę. I ja lubię szybko, ja w ogóle jestem szybkim człowiekiem, ja wszystko robię szybko. Ale po prostu takie momenty mnie zatrzymują, mówią stop Ewa, stop, nic się nie stanie. Nic się nie stanie, jak skończysz to w przyszłym tygodniu. A wiecie, cisnę teraz na przykład, teraz dokończyłam projekty związane z jutrzejszym modułem kursu od pasji do zysku, ale jeszcze chcę przecież, nagrałam część warsztatu o produkcie cyfrowym i dzisiaj muszę nagrać to, co jest do pokazania w przestrzeni komputerowej. Po prostu mam jakąś taką chęć, żeby to było w tym tygodniu poszło, nie? No. Ale za to dzisiaj na spokojnie zaprowadziłam dziecko do szkoły, chyba od miesiąca nie chodziłam do szkoły i dzisiaj stwierdziłam, że ją zaprowadzę. Mówię, na spacerek trzeba i jednak jakiś dzień w tym weekendzie sobie zrobię wolny. Albo jutro, albo piątek. Muszę się dogadać jeszcze z Hopem, gdzie byśmy to może coś zrobili razem. Bo prawdopodobnie on będzie miał długi weekend. Robię sobie jeden dzień wolny. Muszę się zatrzymać, bo w tym pędzie, który ja sobie narzuciłam, mogę zwariować kiedyś. A ja chcę zachować zdrowy umysł, żeby mieć siłę i energię na te kiedysiejsze moje projekty, bo nie wiem, co jeszcze wymyślę. Nigdy nie wiedziałam, co jeszcze wymyślę. Kiedyś powiedziałam, że już nie wiem, czy jestem w stanie coś jeszcze wymyślić, a wymyślam wciąż. Więc chcę mieć też jakiś umiar i też móc się zatrzymać wtedy, kiedy ja chcę i potrzebuję. Cześć, cześć, cześć. Więc tak, na Etsy produkty vintage, na Etsy produkty ręcznie robione i na Etsy produkty cyfrowe. To, że można tworzyć produkty cyfrowe na Etsy z użyciem sztucznej inteligencji, jest efektem decyzji Etsy z ubiegłego roku. Czy się nam to podoba, czy nie, kiedy weszły pliki cyfrowe na Etsy, bo kiedyś na Etsy było tylko rękodzieło i vintage, tak? I w którymś tam roku weszły pliki cyfrowe, 2000 któryś rok to był. To był na Etsy popłoch. Rękodzielnikom i wystawcom produktów vintage bardzo się to nie podobało. Tak jak dzisiaj nam się nie podoba to, że produkty z AI mogą być tworzone, tak kiedyś ludziom się nie podobało to, jak produkt cyfrowy może być produktem ręcznie zrobionym. Ale produkt cyfrowy to jest twój pomysł z głowy pochodzący, tak? Nie jesteś w stanie fizycznie go włożyć, ale jesteś w stanie go komuś przesłać na przykład mailem. I oni to dopuścili, a ludziom się to bardzo nie podobało. Więc myślę sobie, że dzisiaj sztuczna inteligencja A za jakiś czas wejdzie jeszcze coś, chociaż wiadomo, że no co jeszcze można wymyśleć, coś pewnie można, nie? Że coś jeszcze będzie na tym Etsy. No, takiego, co nas zaskoczy. Jak macie pytania, to do mnie wrzucajcie. To ja jeszcze szybko odpowiem, bo jednak bym chciała coś dzisiaj jeszcze popracować. A już mamy po 9:00. Nowy plik prompty dla Pinterest jest w klubie. Wszystkie osoby, które kupiły... Nie, tego nikt nie dostał. Tada! Nikt tego nie dostał za darmo. Tego pliku nikt nie dostał za darmo, tylko dziewczyny w klubie. I on będzie w promocji jeszcze dzisiaj i jutro. <clears throat> Natomiast sztuczna inteligencja dla Etsy, tam prompty zostały zaktualizowane o nowy, bardzo długi prompt. On tam jest chyba na 2 strony, którym zrobisz audyt sklepu. Te prompty są bardzo mocne, jeśli chodzi o Etsy, jeśli chodzi o Pinterest też. Można tym wycisnąć. Nawet sobie pomyślałam, że powinnam zrobić to w cenie szkolenia, warsztatu, bo przecież teraz nikt nie będzie kupował moich szkoleń. Ale z drugiej strony, jak ja dam taki prompt, z drugiej strony, jak nie masz wiedzy, to nie wiesz, jak zastosować te prompty. Jak nie wiesz, jak działa na przykład algorytm Etsy. Jak nie wiesz, jak się opisuje Pinterest, co tam się używa, to nie zastosujesz tych promptów, bo nie będziesz wiedziała, no nie, to jeszcze na Pinterest pół biedy, ale na Etsy samo wykorzystywanie promptów, dlatego bardzo ważne jest to, co ja tam mówię w warsztacie samym i dlatego prompty do Etsy nie będą samodzielnie w sprzedaży, bo ja chcę, żeby to, co tam jest powiedziane, było usłyszane. Musisz mieć jakąś wiedzę, podstawy wiedzy o działaniu algorytmu, o SEO, żeby wykorzystać te prompty. Pamiętajmy o tym, że sztuczna inteligencja jest fantastycznym narzędziem, które może ci pomóc myśleć, ale nie będzie myśleć za ciebie. I samo używanie sztucznej inteligencji nie wyjdzie ci na dobre, jak ty nie wiesz, jak pisać na przykład te tagi. A jestem po analizie, po rzutach okiem na kilka sklepy i na nic ci sztuczna inteligencja, jak ty nie wiesz, jak pisać te tagi. Po prostu. Więc myślę sobie, że mojego umysłu i umysłu innych ekspertów, twórców nie zastąpi sztuczna inteligencja jeszcze długo, a wiele osób wpisuje tylko hasło daj mi listę tagów, a potem nie wie, jak te tagi zastosować i jak sprawić, żeby te tagi były unikalne, żeby one się wkomponowały w ofertę. Więc takie coś nie zadziała. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. Mam chyba z milion naście zakładek otwartych. Nawet właśnie wczoraj do klubu nie wprowadziłam zmian, bo dałam, żeby się tam pobrały pliki, zassały i nie zatwierdziłam zmian. Mam tutaj tak dużo, że idę do roboty. Jak nie ma do mnie pytań, to idę robić, żebym spokojnie mogła ten jeden dzień sobie wyczarować. Wolny, po prostu wolny. Po prostu ja czuję po sobie, że muszę zwolnić, bo tak się rozpędziłam, To znaczy ja wiem, że jestem nie do zatrzymania, ale nie potrzeba, nie ma takiej potrzeby, żeby tak szaleć. A też, no, ja mam dopiero 40 lat, mam zamiar dożyć setki, więc jeszcze mam dużo czasu na zrealizowanie tych wszystkich rzeczy. Cudownego dnia Wam życzę. Cześć dziewczyny, cześć. O, nie chce mi się. No ale ktoś musi pracować, żeby potem były takie fajne rzeczy. A jak masz z zamówieniami? Widzę, że dużo rękodzieła idzie. Gdzie rękodzieła? Karolina idzie dużo. Generalnie ja mam, jakieś zamówienia wpadają, może po 4 w tygodniu, po 5, nie mam dużo. Jeśli chodzi o kwiecień, to jest ten miesiąc, kiedy ja mam zastój, to jest całkowicie naturalne i w ogóle mnie to nie stresuje. I może dlatego tak pędzę, bo wiem, że od czerwca zacznie rosnąć i ja nie będę miała tyle czasu na pracę, nie? Gdzie tu mam statystyki? Ostatnie 7 dni było 5 zamówień. W tym miesiącu miałam aż 18 zamówień, a wiecie, potem przychodzi październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, że ja mam po 60 zamówień, nie? Rękodzieło.pl, a jak stemple? Aha, stemple, no właśnie mówię, 18 zamówień mam w tym miesiącu, to jest bardzo mało, nie mam mojego 1000 euro, jeszcze dzień się nie skończył, ale nie sądzę, że tyle. Mam 574 euro zarobione na stemplach, na Etsy. Czym innym jest mój sklep w Polsce, a to traktuję totalnie inaczej. Tam jest sprzedaż, jest sezon komunijny, ślubny, więc jest inaczej. Ale tutaj, a jeśli chodzi o cyfrowe, to dalej mam te 5 produktów włożonych i nie ruszyłam z tematem. Musiałabym poświęcić jeden dzień, może w przyszłym tygodniu mi się uda, na to, żeby się zająć tylko tym tematem. Tylko tym tematem pieczątek cyfrowych i je po prostu usiąść na dupie i włożyć. To jest tak... Dużo osób mi mówi, że jestem odważna. Ja nie jestem odważna. Wam się wydaje, że jestem odważna, bo nie jesteście ze mną jeden na jeden. Ja jestem odważna, bo was nie widzę. Siedzę, gadam do telefonu, do kawałka plastiku, ja was nie widzę. To se mogę odważnie mówić, tak? Nie wiem potem, jak każdy mnie odbiera, jak mnie każdy widzi. To nie jest odwaga. To, że ja się pokazałam, to nie jest odwaga. To, że ja wyszłam, zaczęłam pisać, to nie jest odwaga. Odwaga się pojawia sama w tobie, jak wiesz, że nie masz wyjścia. Jak wiesz, że musisz zarobić pieniądze. To wtedy się robisz odważna i podejmujesz różne kroki. Tak? Wtedy czujesz jakąś presję na sobie. Ja nie czuję na sobie teraz presji, na nic. Dlatego mój sklep stoi i postawiłam tam 5 produktów, nie ma więcej, bo nie czuję na sobie presji. Jakbym była te kilka lat temu, że potrzebuję mieć przychody, potrzebuję zwiększać przychody, potrzebuję wygenerować po prostu pieniądze, potrzebuję zarabiać, żeby mieć na życie, nie wracać do pracy, to bym dzisiaj się zmusiła, usiadła i pewnie ten sklep miałby już 100 produktów, nie? Ale jak nie musisz, no to nie masz presji. Dlatego tak wiele osób chciałoby, ale ma czas, chciałoby, ale czeka, chciałoby, ale coś tam. I dlatego te sklepy nie powstają i się nie dzieje.
No. Ja czekam trochę na przestój, bo nawet zdjęć nie mam zgranych, a co dopiero jakąś pracę na zapleczu. Bo ty, Karolina, masz teraz ten szczyt sprzedażowy, nie? Więc trzymam kciuki, żeby ten szczyt sprzedażowy był przez cały rok, żebyś mogła podnieść jeszcze bardziej ceny i wtedy mieć czas na wszystko. Także idziemy robić, bo samo się nie zrobi. Cudownego dnia.